Witajcie kochani, dzisiaj robię tureckie pide w mojej kuchni. Moja klientka, perełka termomiksowa Kasia Szemis zainspirowała mnie dzisiaj do tego dania. Moje smaki jeszcze z Niemiec, jak mieszkałam. Pokażę Wam chwileczkę, jak to robię. Najpierw napowietrzam trochę ciasto. Na papierze pergaminowym odrobina sosiku. Mozzarella z serem utarte, dosyć grubo. Tutaj sobie przygotowałam jeszcze czosnek w oliwce z odrobiną pietruszki. Wszyscy lubią mocno czosnkowo. I pieczarki. Odrobina cukinii. Żeby było kolorowo, papryka. I zawijam. Takie grube randy trzeba zrobić, aby ten ser nie wypłynął, jak się będzie piekło. Na samą górę jeszcze trochę czosnku. I ranty smarujemy jajkiem rozkłóconym z odrobiną mleka. I do piekarnika. piętnaście minut, dziesięć minut na dwieście dwadzieścia stopni. Moje pide już jest gotowe. Zobaczcie sami, czy nie wygląda rewelacyjnie. Aż chce się go jeść. I oto moje pide, przepyszne. Dwie na raz, zaraz będę je kroić. Mam nadzieję, że będą pyszne, tak samo jak wyglądają. Pozdrawiam Was serdecznie.